Dzień dobry Państwu, witamy się z Francji.
Idziemy po bagietkę. Bo jesteśmy mega głodni.
Wyjechaliśmy wczoraj, yy, wpadliśmy szybko na prom po pracy i jesteśmy godzinę na zachód od yy, Calais. I tak, dobrze zauważyliście, jedziemy kamperem, pełnowymiarowym kamperem.
Jest fajnie, ale jeszcze, jeszcze nie wiemy, co o tym sądzić.
Tak szczerze to na razie jadąc to czujemy się, jakbyśmy jechali czterdziestoletnim P K S-em, yy, wiecie, gdzieś, gdzieś daleko.
Bo jest dość głośno po prostu. Na razie jeszcze się przyzwyczajamy, nawet się nie rozpakowaliśmy za bardzo, bo po prostu wszystkie torby wrzuciliśmy do środka wczoraj po pracy. Chcemy tylko wyjechać z tego parkingu, żeby się napić kawę, coś zjeść i żeby mieć trochę więcej energii do tego tutaj rozgaszczania się po prostu w tym samochodzie.
Tak.
No różnica jest kolosalna w porównaniu z naszym Mercedesem. Czy na plus, czy na minus, to jeszcze nie jesteśmy w stanie stwierdzić. Ale nie to, że narzekamy, bo auto jest świetne, tylko po prostu
Ale po prostu wszystko się tłucze w nim. Wszystko się tak tłucze. W Mercedesie jest cichutko, a tutaj jest na razie jeden wielki chaos. Parking znaleźliśmy sobie taki bardzo ładny, jak teraz możecie zobaczyć. I co ciekawe, darmowy, bo go dopiero budują i nie ma jeszcze automatów do pobierania opłat podłączonych. Piękny las dookoła, mnóstwo efektów specjalnych w nocy w postaci jakichś tam krzyków, hałasów, może krzyków nie, ale hałasów i innych rzeczy.
<laughs> były.
Ale ogólnie fajnie.
Ale auto też pracowało w nocy, bo były jakieś takie dziwne dźwięki. No i takie...
Trzaski jakieś różne, ten, jakieś wybuchy i w ogóle w samochodzie, także wszystko chyba robimy dobrze, ale ogólnie chyba ten typ tak ma.
Ja się przebudzałam, bo tak nie było wiadomo, o co chodzi.
Jesteśmy niedaleko wybrzeża, jedziemy szukać y, jakiegoś śniadania i kawy, bo wszystko mamy wpakowane na szybko w bagażniku, w garażu, tak to nazwijmy. I musimy gdzieś stanąć w jakimś fajniejszym miejscu, gdzie będzie cieplej, żeby to wszystko rozpakować. Chodźcie z nami. Udało się, mamy. Nie nagrywaliśmy, bo w sumie mała piekarnia była. Miejsce też sobie znaleźliśmy. Bo jeszcze mamy trzy i pół godziny drogi do celu, o którym wam powiem później. I oczywiście kampera też wam pokażemy troszkę później, bo się śpieszymy teraz. Tryb wakacyjny. Wieś tańczy i śpiewa.
Smacznego.
Smacznego.
Ale kawy nie mieli!
Kawę sobie dziś po drodze kupimy.
Mm.
Mm.
Świeżutkie.
Tutaj chleb całą robotę robi, naprawdę.
Mm.
Pyszniutkie.
Aha. Już tu się rozeznałem, niestety nic tutaj nie pływa. Przynajmniej nie widać. No ale pewnie jakby gdzieś podrążył, przeszedł się tutaj, to by coś pewnie mogło się pokazać. Mm, nic nie widać. Boże, człowiek ślepy, ja myślałem, że tutaj nie ma ryb, myślałem, że tutaj są glony, a to nie są glony, to są wszędzie ryby. I w ogóle piżmaka przed chwilą widziałem, ten przepływał. Tam manorę po prawej, a tutaj, zobaczcie, to są wszystko ryby. Co tu się dzieje? Pierwsza lepsza rzeka we Francji i tutaj są tysiące ryb. Rzeka, strumień, można powiedzieć, taka rzeczka mała. Ale tego tu jest. Ciężko powiedzieć, co to jest, ale kurczę, trochę wygląda, trochę jak płotki to wygląda. No, płotki chyba raczej. I tam sobie mieszka pan Piżmak. Taki rudy, skubany. Ale jaja. Wszystko malutkie rybki. To wszystko to są ryby tutaj. To nie są glony. Ja myślałem, że to są wodorosty takie. Takie trawy wodne. No pełno, tam są tysiące ryb, całe ławice. Troszkę w szoku jestem. Dobra, opuszczamy to miejsce na śniadanie i w trasę. Dopiero zaczynamy przygodę. Gotowa?
Tak, musiałam popracować chwilę, ale już jestem gotowa.
Ruszamy. I ogólnie jak Francja przez y, Paryż i to wszystko ma złą reputację, tak moim zdaniem to jest pięknie. To jest o wiele ładniej niż w Anglii.
Jest bardzo spokojnie tutaj, jest bardzo dużo zieleni. Zresztą Normandia jest też bardzo ładnym regionem em, Francji i też słynie z bardzo ciekawych produktów spożywczych, między innymi z camembertu oraz różnego rodzaju cytrów.
Taka ciekawostka.
Nie omieszkam spróbować.
No ja też, ja też.
<laughs>
Ale jest tutaj czyściutko, naprawdę, rewelacja. Tu bym mógł mieszkać.
No i nie, nie zapomnij, jakie ryby piękne we Francji złowiłeś też, prawda?
No, ryby też tutaj są.
Mm.
Mm, rozmarzeni jesteśmy.
Mm. Przede wszystkim też Francja jest bardzo przystosowana pod kampery. Dużo miejsca przede wszystkim, bo gdybyśmy tym samochodem mieli jeździć teraz po Anglii, to mogłoby być różnie, prawda? A tutaj jednak te drogi są szersze, także jak najbardziej, jak najbardziej fajnie się podróżuje.
No, naprawdę jest, jest super wrażenie. Dobra, idziemy jeść. Dobra, weszliśmy do Lokalnego sklepu jest tutaj promowane, że to są wszystkie lokalne produkty.
Fajnie to wygląda. Ja już bym sobie, już bym sobie tutaj wypatrzyła kilka rzeczy na pewno.
Mm, też mi się podoba. Mm, pewnie tak. Pasztety. <laughs> piętnaście dziewięćdziesiąt, sto trzydzieści pięć. Uhuhu. Coś tu znajdziemy na pewno dla siebie. To jak mówiłem, tak też czynimy. <laughs>
This one, okay?
Mhm.
Just uh, there is not a lot of gas because only one apple, it's uh, semi-sweet.
Uuu.
Really tasty.
Mm.
It's good, eh?
Yes.
Very good, yeah.
It's like apple juice, but with bubbles.
Yes, with gas.
<laughs>
Apple juice with gas. Yes.
Oh.
Yeah, we like it.
And this is different, huh? It's sweet.
On bardziej smakuje jak kompot z suszu.
Tamten lepszy, nie?
Tamten lepszy.
Mm. To bierzemy dwa, nie?
Nie wiem, przemyślimy. Thank you very much.
Yeah, we'll take more stuff there.
Definitely.
Okay.
<laughs> Thank you.
Thank you. Dobrze, właśnie nam pan dał tutaj na testy e, cydra, bo ta okolica, w ogóle ten region słynie z cydrów, prawda?
Tak, i posmakowaliśmy w pierwszej kolejności tej butelki. I przepyszny, naprawdę jak sok jabłkowy, tylko że z gazem.
No, jest super. Rewelacja.
No wiadomo, cytr jest z jabłek, ale próbowaliśmy też, ja chciałam wziąć ten, ze względu na etykietę właśnie, na której jest to opactwo, ta góra Świętego Michała, ale on smakuje z kolei jak kompot z suszu. I ja nie wiem, czy ja chcę to pić, szczerze mówiąc.
No to weźmiemy sobie ten, albo nawet dwa.
Zdecydowanie ten niebieski bierzemy. Mhm.
Naprawdę super. O, to weźmy, Odyn podobno jedzie do Anglii, to weźmy mu jeden na spróbowanie.
Tak? No dobra.
Masakra. W ogóle to jesteśmy pod ogromnym wrażeniem tego sklepu. Pasztety, wszystko, pasztety zwłaszcza, tutaj wszystko jest.
No zwłaszcza wszystko tu jest.
Moglibyśmy się tu żywić, gdyby nie te ceny.
No, dokładnie.
O, na przykład pasztet z sardynek, e, zupy te ich sławne takie, też fajne takie wywary, rybne na przykład. Tutaj na przykład z łososia. Mm, jest tego, takie pyszności tu są. Tutaj marynowane warzywa. Ależ tu się dzieje. Wiadomo, że to jest też takie na wabienie turystów trochę, ale na pewno te produkty są przepyszne. Na pewno. Tutaj zobaczcie, ile zup, te flaki ich jadłem, to mi akurat nie smakowało. Ale oni mają też takie właśnie z fasolą różne ciekawe rzeczy w słoiczkach, fajnie zapakowane, to można później wykorzystać taki słoiczek. Ależ tu jest wybór. I tutaj pasztety i wędliny. To wszystko są pasztety. Tutaj mamy jakieś takie kiełbaski, takie bardziej wędliny też w sumie. To też sobie jutro przyjdziemy po to. Albo nawet dzisiaj w sumie. Albo nawet teraz. <laughs> Ciekawe, czy mają jakieś pieczywo, nie? No tego to ja muszę spróbować.
O Jezu, jak my się obkupiliśmy. Masakra.
Cały plecak ciężki.
Szaleństwo, cały plecak, ledwo idę. I zauważyliśmy, że to jest bardzo dużo czekolady, karmelu, wytwórnie, właśnie takich smakołyków wszędzie.
I widać, że są dumni ze swojego regionu, zdecydowanie.
Tak jak my z oscypka. I tak sobie mówimy, że w sumie chyba lepiej, że dzisiaj nie poszliśmy tam, bo przynajmniej mamy czas, żeby się rozpakować, bo w ogóle wrzuciliśmy wszystko do tego samochodu i nie mieliśmy czasu tego poukładać.
No właśnie.
Wszędzie jest wszystko, dlatego tym się teraz zajmiemy.
Jeszcze zanim zaczniemy cokolwiek robić w aucie, to przyjechaliśmy sobie najpierw na serwis, bo mieliśmy tylko trzydzieści trzy procent zbiornika czystej wody, więc musimy sobie zatankować. Trzeba będzie jeszcze dojść do tego, jak my to w ogóle mamy zrobić.
Elo.
Hello.
Najważniejsze, że wędka jest.
<laughs> Czyli szlaufa wziąłeś naszego, tak?
Tak, ale jest w zestawie.
Razem zresztą z kablem. Mówię, że właśnie ciekawe, jak to w ogóle się robi. Trzeba się będzie nauczyć. Nowy samochód, nowa obsługa.
Ja już wiem.
Pokazywał ci pan, tak?
Tak, ja szkolenie przeszedłem.
No tak. To jeszcze wam pokażę z drugiej strony. W sumie to nie ma co pokazywać, ale jest kilka stanowisk po prostu. I tutaj też jest chyba zrzut na kasetę toaletową. Z tego, co widać po tym znaku. I śmietniczki tutaj mamy. Bardzo duży parking. Niby przy ulicy, ale nie ma jakiegoś takiego wielkiego ruchu. Także nie powinno być głośno w nocy. No i tam też mamy na miejscu skrzynki od prądu, ale my się nie będziemy chyba podłączać. Czy będziemy?
Nie, mamy, mamy solara dwieście watów w standardzie, także
Z drugiej strony mamy wszystko w cenie w tych osiemnastu euro. I wodę, i prąd, i serwis cały, i tak dalej, więc ewentualnie jakby coś się wydarzyło, żebyśmy musieli się podłączyć, no to mamy taką możliwość.
tak jest. Weź to zrób teraz, trzymaj.
Jakieś marne to szkolenie.
Chyba tak. O!
Nie uważałeś po prostu, przyznaj się.
Nie, ja byłem złym uczniem.
<laughs> Gdzie musimy sprawdzać w środku?
Nie, przeleje się.
Ile mamy procent? Okej.
Wow!
O, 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 zakręć chyba, bo to chyba bez sensu.
O!
Okej. Podejście drugie. Voila!
To działa! Bardzo duże ciśnienie jest. Za duże. Trzymaj. Pyk. Prawie. I już. Tu jest miejsce.
A ja tutaj muszę pociągnąć, tak?
Tak.
W którą?
Nie wiem, do góry.
O! <laughs> Odwołuję. To nie jest takie proste jednak. A przynajmniej niekiedy się siedzi na tym fotelu i się go obkręca. No i dobra. Mamy to. One się chyba nie blokują, tylko się normalnie można obkręcać na nich. Ojejku, trzeba zacząć ogarniać ten bałagan, bo jest go dużo. Położyliśmy po prostu wszystko wszędzie, gdzie się dało i ruszyliśmy, więc zaczynamy od układania i rozpakowywania. Dobra?
Nie.
Co to?
Co w ogóle jest?
Nie wiem, co to jest.
Za cztery euro?
Daj spróbować.
Beznadziejne. Z pasztetem było lepsze. Bez smaku w ogóle.
Też pasztet?
Daj pasztet, no.
Uh-uh.
Żenada, nie? A może to jest do pasztetu właśnie?
Ty pierwszy, bo ja nie wiem, czy ja się nie otruję. Ale to tylko dla zasługa pasztetu, nie? Jaki piękny kadr o zachodzie słońca. Wcina przysmaki francuskie.
Żeby nie jest przyklejone. Teraz to można chrupnąć. Dobry pasztecik w ogóle.
Mhm. No dobrze, no i tym akcentem zapraszamy Was, kochani, na wycieczkę po naszym nowym domu. Tutaj akurat kokpit, no to najbardziej widzieliście, bo w sumie tylko to do tej pory pokazywaliśmy. Pierwsza fajna rzecz w tym aucie, czyli tutaj ten kokpit od góry, który zawsze nam się podobał tak naprawdę, tak? Czyli nie mamy tutaj alkowy, tylko mamy półeczki. Tutaj akurat pięknie są ułożone kurtki. Z tej strony mamy stolik, dość duży, regulowany oczywiście, kanapy twarde. <laughs> I tutaj jeszcze jedna dodatkowa, pod którym niestety nie ma schowka chyba. Ale tutaj mamy szafeczki, tutaj mamy taką jedną dużą półkę, tutaj szafeczki. I nad tym oczywiście jest ekstra łóżko, które nam zjeżdża po naciśnięciu tego oto przycisku. Nasza mała mikroskopijna wręcz kuchnia, bym powiedziała. Tutaj już mamy wszystko pootwierane. Kuchenka całkiem niezłych rozmiarów, aż na trzy palniki. Mamy tutaj piekarnik, do którego włożyłam już nasz garnek, bo wzięliśmy z domu. Mam zamiar w tym piekarniku zrobić camembert. Tutaj mamy dodatkowe szafki, które miały już pewne wyposażenie. Natomiast my nie wiedzieliśmy, co dokładnie będzie w tym aucie, więc trochę rzeczy sobie wzięliśmy z domu. Czajnik też wzięliśmy, ale zostawiliśmy nasz, bo mamy tutaj. To są jakieś tam blaszki od piekarnika i jakieś takie gadżety dodatkowe typu tarka czy otwieracz do wina. I tutaj jeszcze mamy ekstra szufladę Na sztućce. Poza tą jedną szafką mamy tutaj tylko jedną szafkę, ale ona jest dość duża. Poukładałam tam nasze rzeczy z auta, naszą kawiarkę. Tutaj mamy talerze, małe, duże i miseczki i ogólnie cała ta przestrzeń jest naprawdę dość głęboka, więc całkiem ładnie wszystko się tutaj ułożyło. Jedynym jeszcze dodatkowym elementem kuchennym są po pierwsze wysuwana szafka, takie cargo, w której znajdziemy zestaw kubków, zestaw szklanek małych i dużych. Całkiem sprytnie jest to schowane, ale te szklanki są tak zaśniedziałe, okropne, fuj. No ale dobra, nie narzekamy, mamy co mamy. I tutaj mamy ku naszej uciesze mamy dużą lodówkę, która aktualnie jest praktycznie pusta, bo wzięliśmy tylko z domu parę produktów, a nie byliśmy dzisiaj na zakupach. Tutaj mamy zamrażarnik i mamy jeszcze dodatkową taką szufladę wysuwaną, w której już tutaj parę, że tak powiem, elementów się znalazło, które kupiliśmy sobie dzisiaj w sklepie. Mam na myśli elementy w szklanych butelkach. I tym oto sposobem przechodzimy do części nocnej, części kąpielowej. Zlew razem z lustrem i całkiem pokaźną, dużą szafką. Mi się bardzo wizualnie podobał ten układ samochodu i w sumie fajnie, że go wzięliśmy, bo teraz już wiem, że to chyba jednak nie jest do końca praktyczne rozwiązanie. No ale dobra, zobaczymy, jak będziemy dłużej użytkować. Po lewej stronie toaleta, bardzo dużo tutaj miejsca do przechowywania różnych półeczek. Dodatkowa zasłonka od toalety. Z tej strony prysznic. Też całkiem taki niemały. Zobaczymy, będziemy dzisiaj brać prysznic, to przetestujemy. No i tutaj za zlewem mamy naszą sypialnię. Po dwie szafki po dwóch stronach. To jest niestety takie nieruchome, nie otwiera się, ale pod łóżkiem mamy dodatkowe tak jakby miejsce do przechowywania od wewnątrz. Z każdej strony okienka, rolety, moskitiery, telewizor. Telewizor, którego chyba nie użyjemy. Kilka włączników do różnych świateł. Mamy tutaj naokoło bardzo dużo LEDów i nad łóżkiem, i pod podłogą, i pod szafkami, także bardzo jest ładnie oświetlony. No i coś, czego nie ma u nas, czyli lusterka. Dwa duże lusterka. Jestem bardzo zadowolona z tego faktu, że one się tutaj znajdują. A może warto jeszcze wspomnieć, że wypożyczyliśmy Fiata Ducato Roller Team siedemset czterdzieści. Na razie jeszcze nie będziemy komentować plusów i minusów. Czujemy ogromną różnicę na pewno podróżując tym samochodem od niecałych dwudziestu czterech godzin, ale podsumowanie użytkowania tego typu kampera zostawimy sobie na koniec tego wyjazdu. No, także na razie będziemy odpoczywać, korzystać z tego pięknego zachodu słońca. Jeżeli chodzi o plan naszej podróży do Normandii, to głównie w planach takich na sto procent zaplanowanych rzeczy mieliśmy tylko i wyłącznie tą górę Świętego Michała.
A reszta spontan.
A reszta spontan, więc będziemy się powoli już cofać na wschód, ale będziemy sobie zwiedzać nadmorskie i nie tylko miejscowości po drodze do portu w Calais.